Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Kolejny raz drążymy i grzejemy temat polskich polityków, którzy mogą nas doprowadzić do ruiny i prawdopodobnie nas doprowadzą. Miałem już tej trzeciej części nie robić, bo pomyślałem sobie po co. No ale skoro pojawiają się jeszcze nowe fakty i skoro pojawia się coś, co może dać nam wiele odpowiedzi, no to pooglądajcie sobie i dzisiejszy odcinek. Też jest ciekawy, nawet ciekawszy, jest coraz ciekawiej. Jeśli ktoś zastanawiał się, czy Trump jest pamiętliwy, czy wybacza, czy po prostu oleje sprawę, bo niektórzy mówią tak, ale o, inni też tak robią, to on to odpuści, bo on to tam Amerykanin, no to nie będzie się bawił w jakieś zemsty, no to muszę tych ludzi wyprowadzić z błędu. Pan Magierowski, czyli były ambasador w Stanach Zjednoczonych, no który został wywalony z funkcji przez Sikorskiego, a Sikorski dzisiaj będzie głównym aktorem, bo nie tylko Tusk jest skompromitowany, ale również Sikorski to jest kandydat na prezydenta. No to posłuchajcie, co u pana Rymanowskiego. Pan Rymanowski ma kanał na YouTube, zachęcam, jest bardzo ciekawy, więc sobie go subskrybujcie. Nie prosił mnie o to, ale sam oglądam, więc jest naprawdę warte oglądania. Co on tam powiedział? Posłuchajcie.
Byłbym nieszczery, gdybym powiedział, że nie. Że, że Donald Trump nie jest człowiekiem pamiętliwym, że jest w stanie machnąć ręką na tego typu wypowiedzi. To jest człowiek niezwykle pamiętliwy, zresztą to jest tylko jeden z przykładów. Ja słyszałem też od jego najbliższych współpracowników, że rzeczywiście, jeżeli już jakieś informacje do niego docierają, bo być może jeszcze po prostu nie wie, co premier Tusk mówił o nim w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to no niestety obawiam się, że, że może ją sobie zapamiętać.
Czyli wszystkie te wybryki naszych będą zapamiętane. On ma tam ludzi. Spokojnie, on ma tam ludzi. Nie chodzi o donoszenie. Nikt nie donosi. Chodzi o to, żeby przez nich Polska nie miała przerąbane. My, my obywatele, przez takich ludzi. Donald Tusk, czyli Helmut, nie tylko w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w Bytomiu opowiadał jakieś niezrównoważone rzeczy na temat Trumpa, gdzie go pomawiał, ale on również, uwaga, ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na Twitterku fikał i zgadnijcie, kto mu odpowiedział w sposób, jaki wam zaraz pokażę. Obecny wiceprezydent Trumpa. Rozumiecie? Ten Vance. On, nawet on o nim napisał. Więc wyobrażacie sobie? Słuchajcie, Tusk ma na pieńku i z Trumpem, i z Vance'em. To jest podwójne, to jest double, to jest, nie wiem, to jest już jakieś combo, combo w jego wykonaniu. Premier Donald Tusk zwrócił się w czwartek, jak podaje Polska Agencja Prasowa, to było w lutym, za pośrednictwem Platformy, widzicie to na swoich ekranach, co tam napisał. Platformy X, dawny Twitter, do Senatu U S A, bo Vance był wtedy senatorem, który zagłosował w środę przeciwko projektowi ustawy łączącemu środki na wsparcie Ukrainy, Izraela i Tajwanu z reformami imigracyjnymi. Ronald Reagan, tak pisze Tusk, do senatora Vance'a, bo on też był jednym z tych senatorów, obecny wiceprezydent Stanów Zjednoczonych. Ronald Reagan, który pomógł milionom z nas odzyskać wolność i niepodległość, musi dziś przewracać się w grobie, wstydźcie się! Tak Tusk napisał na Iksie do tych ludzi, którzy dziś sprawują władzę, bo wśród tych ludzi jest obecny wiceprezydent Stanów Zjednoczonych J D Vance. Moi drodzy, i teraz słuchajcie, co mu odpisał Vance, bo on mu odpisał na to. Ja pierdzielę, ale odlot. On napisał to, co Tusk robił, kiedy aresztował swoich przeciwników politycznych. Słuchajcie, Tusk aresztuje przeciwników politycznych. Nowy przywódca Polski, on to napisał o, o Tusku, odpowiadając mu, kiedy on mówił, że ten się Reagan przewraca w grobie i ma się ten Vance wstydzić, obecny wiceprezydent. Nowy przywódca Polski aresztuje przeciwników politycznych i zawdzięcza bezpieczeństwo swojego kraju mojej hojności. Mógłby rozważyć okazanie wdzięczności lub przynajmniej stonowanie swoich autorytarnych zapędów. Autorytarne zapędy. To był republikański senator. Wtedy, dziś ten gościu jest wiceprezydentem, jest drugą osobą w Stanach Zjednoczonych. To wyobraźcie sobie, że przykładowo Tusk jedzie do Waszyngtonu i naprzeciwko ma i Trumpa, i Vance'a. O ile Trump nie dyskutował z nim na Iksie, o tyle Vance doskonale wie, kto to jest. No bo napisał o nim: nowy przywódca Polski aresztuje przeciwników politycznych i zawdzięcza bezpieczeństwo swojego kraju mojej hojności. Mógłby rozważyć okazanie wdzięczności lub przynajmniej stonowanie swoich autorytarnych zapędów. Nazwał Tuska, e, że ma autorytarne zapędy. A jeśli chodzi jeszcze o Tuska, zanim sobie przejdziemy do Sikorskiego, no to o Tusku piszą już amerykańskie media. Nie tylko polskie, tylko amerykańskie media. Premier Polski ostro krytykuje Trumpa. Nigdy nie sugerowałem, że Trump jest rosyjskim agentem. To jest to, co ja wam pokazałem ostatnio, że najpierw w dwudziestym trzecim roku krytykował, oskarżał, pomawiał, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, czyli teraz, po tych wyborach, mówi, że on niczego takiego nie sugerował. O tym czymś już piszą w amerykańskich mediach. I będą pisać coraz bardziej, coraz bardziej i coraz więcej. Dobra, to by było tyle, jeśli chodzi o Helmuta. Teraz bierzemy się za Sikorskiego, a z Sikorskim to jeszcze lepszy numer jest teraz. Jeszcze lepszy numer. Powtarzam, przypominam, że on chce być prezydentem. Prezydentem. Żona Sikorskiego jakiś czas temu napisała o Trumpie, że jest jak ten akwalerysta z wąsikiem, jak Benito, Włoch i Stalin. No, tak go nazwała, tak o nim napisała. I wczoraj przyszedł do tej dziennikarki, ja nie wiem jak ją nazwać, do tej dziennikarki w T V P i ona go o to zapytała, czy to nie będzie problemem, co ona o nim tam wtedy pisała. I posłuchajcie.
Pana żona, wybitna publicystka Anne Applebaum, też ostro krytykowała Trumpa. Nie wiem, czy pan wie, ale niektórzy politycy Platformy twierdzą wręcz, że to uniemożliwi panu w tej chwili tą rywalizację o nominację na kandydata na prezydenta.
Ale pani redaktor oczywiście nie uważa, że żona jest przedłużeniem męża.
Nie, absolutnie nie. Dlatego cytuję kolegów pana, e, którzy twierdzą, że skoro miała bardzo dobre relacje i ma oczywiście z demokratami, pan się pilnował, ale żona się nie pilnowała, to to może wpłynąć na te relacje.
Tak, pilnował się! Sikorski się pilnował! Patrzcie na to, jak Sikorski się pilnował. Uwaga, w centrum, samym centrum waszych oczu jest jego Twitterek, jest jego tweetek. Dla protofaszystów jak Trump czy Kaczyński wybory lub wyroki są ważne tylko wtedy, gdy idą po ich myśli. Bardzo dobrze się pilnował. Bardzo dobrze się pilnował. Czytamy następne. Hillary Clinton cieszyła się, że Trump dostał nominację republikanów, sądzą, że z takim burakiem nie może przegrać. Sikorski nazywa Trumpa burakiem i protofaszystą. No ale lecimy dalej. Trump, człowiek Putina w Białym Domu. Nie zgadzam się. Prezydent Trump ma demokrację i praworządność w nosie i takie słowa w jego ustach i tak nie byłyby wiarygodne, bo ktoś tam napisał, że szkoda, że coś tam jakąś szansę straci. Stany Zjednoczone to dziś beczka prochu, a prezydent Trump popycha kraj w kierunku regularnej wojny domowej. I jeszcze jedno. Co może postawić nas przed dramatycznym wyborem? Przez ostatnie trzydzieści lat wszystkie polskie rządy unikały wyboru między Europą a U S A, grając na jedności Zachodu. Prezydenci Putin i Trump grają na jego podział, czyli że rozwalenie Unii Europejskiej jest celem polityki zagranicznej administracji prezydenta Trumpa. No protofaszysty i buraka to chyba nikt nie przebije. No chyba tylko sam Radek Sikorski może przebić w kolejnych swoich tweetach, ale uwaga, chyba już nie będzie pisał, bo teraz to się naprawdę pilnuje. Zobaczcie, co on napisał jakiś czas temu na temat no, samych Stanów Zjednoczonych. No ale uwaga, bo to było na Facebooku, ale jak teraz sobie wejdziecie na to, no to już tego nie ma. No jakoś nie mogę znaleźć tego profilu, tego czegoś pana Radka. Patrzcie. Tajnym kanałem grupy Bilderberg dostałem wizualizację nowej polityki U S A wobec naszego rządu, osiem gwiazdek. Moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o pokazywanie tego typu wybryków. A teraz całkiem serio. Po czymś takim, no to już jesteśmy serio, no nie ma o czym mówić. Po prostu nie ma o czym mówić. Dla naszego dobra proponuję rozwiązanie tego rządu i rozpisanie nowych wyborów. Nowych po prostu. Co się teraz dzieje w Niemczech? No wszyscy panikują. No my nie możemy dopuścić do tego, żebyśmy oberwali, my zwykli obywatele. Trzymajcie się bardzo cieplutko, piszcie komentarze, pozdrawiam was bardzo serdecznie, jeśli coś macie ciekawego, to podsyłajcie suwerenny kropka p l małpa gmail kropka com. Wypoczywajcie, jest Dzień Niepodległości, święto, więc świętujcie. Do usłyszenia, cześć, pa pa.